Podaj wyrazy a siedem, a osiem, a dziewięć i a dziesięć naszego ciągu. I w podpunkcie A mamy kolejnych liczb nieparzystych dodatnich. W takim razie nasze jeden, trzy, pięć, siedem i tak dalej, czyli ciąg kolejnych liczb nieparzystych dodatnich, w takim razie nasze a siedem będzie równe trzynaście, a pięć będzie równe piętnaście, a dziewięć będzie równe siedemnaście, a dziesięć będzie równe dziewiętnaście. Odwrotności kolejnych liczb nieparzystych dodatnich. Czyli skoro mamy jedna druga, jedna czwarta, jedna szósta, jedna ósma, no to a siedem u nas będzie jedna czternasta, a osiem będzie w takim razie jedna szesnasta, a dziewięć mamy jedna osiemnasta i a dziesięć to będzie jedna dwudziesta. W podpunkcie C kolejnych liczb pierwszych dwa, trzy, pięć, siedem, czyli nasze a siedem to będzie siedemnaście, a osiem to będzie dziewiętnaście, a dziewięć to będzie dwadzieścia trzy i a dziesięć to jest dwadzieścia dziewięć.